Zakładka Proces legislacyjny zawiera oś obrazującą historię analizowanego dokumentu prawnego. W przypadku projektu aktu prawnego użytkownik może za jej pomocą prześledzić wszystkie etapy i podetapy procesu stanowienia takiego aktu. Na osi dołączone są wszystkie dokumenty związane z pracami nad każdym z etapów, takie jak projekty, uzasadnienia, zgłaszane uwagi czy rekomendacje. Można je rozwijać bądź zwijać, a także wyświetlać w formacie P D F albo Word. O dużej wartości zakładki Proces legislacyjny stanowi w dużej mierze fakt, że umożliwia ona dodanie wybranych wersji projektów do porównania. Po oznaczeniu dwóch wybranych projektów użytkownik przenoszony jest do zakładki Porównanie wersji, w której tak zestawione dokumenty można dalej wygodnie analizować.